Zaplanowane jest otwarcie. Z bieżących rzeczy, proszę Państwa, szkoła. Jest ekspertyza poszerzona dotycząca całego budynku. Ona dotarła do nas w ubiegłym tygodniu. Skonsultowaliśmy to jeszcze z innymi konstruktorami. Będzie dla Państwa dostępna od dnia jutrzejszego. Ja nie chciałem przed spotkaniem dzisiaj Rady jeszcze, zanim Państwa poinformuję, jej udostępniać. To, co budziło wiele emocji, czyli fundamenty, ja zacytuję tylko fragment z takiego podsumowania. Fundamenty budynku nie wykazują nadmiernych lub nierównomiernych osiadań. Warunki posadowienia, jak i stan techniczny fundamentów oceniany jest jako zadowalający. Dzisiaj spotkaliśmy się z panem doktorem Berezą też na obiekcie. Potwierdził to, co napisał. Z fundamentami jest w porządku, budynek jest lekki, nie jest nie wiem, kilkupoziomowy, więc nie ma tutaj niepokojów, które gdzieś tam w przestrzeni publicznej się pojawiały, że tam grunt jest fatalny i tak dalej. I z wniosków dwa wnioski dotyczące, jakby dwa zakresy pan, pan doktor wskazał. Zakres pierwszy jako prace niezbędne do wykonania, wykonania w celu zapewnienia możliwości bezpiecznego użytkowania budynku, a wykonać wzmocnienie płyn stropodachu według projektu, który on przygotował w październiku i to się dzieje, to jest objęte tą umową, którą, o której mówiłem. I punkt B, który też sugeruję zrobić w tej chwili, to jest dokonać usztywnienia ściskanych krzyżulców dźwigarów stalowych dachu na hali sportowej, żeby mieć tam święty spokój. Rozmawialiśmy z firmą Samson, jest to do wykonania też w tym terminie. To jest po prostu, jak macie Państwo, jak macie Państwo dźwigary stalowe, one są połączone takimi krzyżulcami. W dwóch miejscach trzeba je będzie wzmocnić. Roboty nie jest dużo, więcej jest jakby logistyki przy tym z uwagi na wysokość i ustawienie rusztowania, ale to firma powiedziała, że też w tym terminie wskazanym jest w stanie zrobić. I zakres drugi jako prace konserwacyjne, to jest tak to napisane, pozwalający przywrócić właściwą estetykę, komfort użytkowania oraz zabezpieczyć trwałość substancji budynku. No to wiadomo, to są jakieś naprawy zarysowanych elementów, gdzieś tam ścianę mamy osuszyć, tego typu rzeczy, przebarwienia tynków na ścianach sugerujące nadmierne zawilgocenie. Ale pan doktor mówił, że to można, nie wiem, w te wakacje, w następne wakacje, to niczego nie przeszkadza, w niczym nie przeszkadza w użytkowaniu obiektu. No, wiadomo, że jak jest, nie wiem, pęknięcie gdzieś na ścianie, no to estetycznie jest po prostu to zaszpachlować i, i zrobić, ale to już na pewno ani nie będzie jakieś takie pilne, możemy sobie to rozłożyć w czasie, część rzeczy wykonać, część rzeczy sobie powiedzieć, kiedy robimy, czy w ogóle, nie wiem, obserwujemy to i, i patrzymy, co z tym się dzieje dalej. Ekspertyza jest, będzie dostępna od jutra w sekretariacie. Jest, ona jest obszerna. Nie wiem, czy każdego będą interesowały rysunki techniczne i tak dalej, czy się zna na tym aż na tyle, żeby było to potrzebne, więc ja bym może proponował, że jak ktoś ma nieodpartą taką ochotę zobaczenia tego, to do wglądu, do odkserowania ewentualnie tego, co jest istotne. Jak jesteśmy przy szkole,